5 niekomfortowych prawd o życiu. Jeśli ciągle będziemy czekać na właściwy moment, przeczekamy całe życie i niewiele się w nim wydarzy. Podejmujmy ryzyko. Będziemy o wiele szczęśliwsi, jeśli wybaczymy rodzicom i przestaniemy ich obwiniać o nasze problemy. Dorośnijmy. To prawdziwy znak dorastania i mądrości, kiedy przestajemy odbierać większość rzeczy bardzo osobiście. Odpuśćmy. Skupienie się na realizacji marzeń i życiu z sensem jest wymagające. Narzekanie i martwienie się to łatwizna. Nie idźmy na łatwiznę. Większość ludzi, którzy są w toksycznych relacjach, jest w nich, bo boi się być sama. Przestańmy się bać samych siebie. Zachwyćmy się życiem, odetchnijmy spokojem, poczujmy, jak to działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.